Ważna jest także walka z epidemią. W tym kontekście pojawiają się informacje o obowiązku szczepień także dla służb mundurowych od przyszłego roku, od marca. Tymczasem dowództwo Sił Powietrznych USA zwolniło 27 żołnierzy za odmowę przyjęcia szczepionki przeciw COVID-19. Czy w Polsce, panie generale, też tak powinno być w przyszłości, że jeżeli jakiś członek służb mundurowych nie przyjmie tejże wskazanej szczepionki, też powinien być wydalany ze służby? Czy powinniśmy iść takim tropem?
Wydaje się, że nam to nie grozi. Wynika to moim zdaniem z postawy rządu, który jest bardzo niejednoznaczny w wymaganiach w stosunku do społeczeństwa. My tak na dobrą sprawę nie wiemy, czy się szczepić, czy się nie szczepić. Akurat ja się zaszczepiłem już trzykrotnie. Tutaj nie miałem wątpliwości, ale widać to, co się dzieje w mediach, widać wyraźnie to, co się dzieje na scenie politycznej. Scena jest bardzo podzielona i w tej chwili trudno nam określić te wymagania w stosunku do na przykład służb mundurowych czy do innych służb, które chodzą, znaczy, które wykonują zadania w zakresie bezpieczeństwa państwa, czy powinny się szczepić, bo rząd tego jednoznacznie nie określił. I moim zdaniem te wymagania są tak niejednoznaczne, są tak zawalowane, że na dobrą sprawę społeczeństwo jest zupełnie zagubione i wielu ludzi, którzy się wahają, nadal się wahać będzie z uwagi na to, że nie ma w Polsce jednoznacznej polityki, jeżeli chodzi o walkę z pandemią. To, co się dzieje w mediach, ten chaos informacyjny jest tego przykładem, więc trudno oczekiwać teraz, żeby nagle wszyscy żołnierze Wojska Polskiego, czy Straż Graniczna, czy wszyscy policjanci powiedzieli: dobra, szczepmy się. Nie. To wynika z braku jednolitej, jasnej, przejrzystej i transparentnej polityki informacyjnej.
Czyli mamy chaos, chaos niestety, panie generale, ale o tym chaosie jeszcze dzisiaj w programie będziemy rozmawiać.